Aby rodzina mogła być razem. Co tak naprawdę oznacza to zdanie? Coś, co jest oczywiste, czy to jest tylko hasło? Aby odpowiedzieć na to pytanie, należy się cofnąć do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy odwiedziny najbliższych, w tym tylko jednej osoby, dozwolone były w szpitalach pediatrycznych trzy razy w tygodniu, we wtorki, w czwartki i w niedzielę. Lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku przyniosły rewolucję w podejściu do chorych dzieci. Początkowo można było odwiedzać dzieci w szpitalu między godziną piętnastą a dziewiętnastą, ale za to codziennie, a następnie rodzice i opiekunowie uzyskali możliwość pobytu wraz z dzieckiem przez całą dobę. Ta zmiana podejścia do obecności najbliższych w szpitalu z jednej strony była wyjściem naprzeciw oczekiwaniom opiekunów, ale przede wszystkim wynikała z dążenia do poprawy psychiki dzieci i łatwiejszego znoszenia przez nie nie tylko wykonywanych zabiegów, ale ich akceptację przy konieczności leczenia szpitalnego. Wszystkie procedury wykonywane przy opiekunach znoszone są przez dzieci zdecydowanie lepiej niż bez nich. Ale jednak z drugiej strony ta obecność rodziców przy wszystkich zabiegach i cały czas w szpitalu stanowiła i niestety wciąż stanowi wielkie wyzwanie nie tyle dla personelu oddziałów szpitalnych, ale przede wszystkim dla samych rodziców i opiekunów tych dzieci, ich dojrzałości emocjonalnej, zrozumienia konieczności wykonywania poszczególnych procedur i faktu, że mają oni wspierać hospitalizowane dziecko, a nie sami niejednokrotnie być przyczyną wzmożenia lęku u dzieci. Takim jaskrawym przypadkiem jest zapalanie przez pielęgniarkę światła na sali w godzinach nocnych, kiedy dziecku podać trzeba lek. Najczęstsze pretensje, które słyszymy od rodziców i opiekunów, że przerywamy sen, że ich budzimy, budząc również dziecko. Tłumaczymy, niestety często wielokrotnie i często bezskutecznie, że pielęgniarka musi zapalić światło, bo podając lek musi widzieć, czy ten lek przedostaje się tam, gdzie powinien, czyli do naczynia, czy wręcz przeciwnie, doszło do jakiegoś powikłania, naczynie uległo rozerwaniu i ten lek wydostaje się poza naczynie. Bez względu na postawę rodziców i dzieci, ich obecność w szpitalu stała się teraz niepodważalnym faktem. Początki, jak pokazałem Państwu, były bardzo trudne i ogromną rolę w podejściu do tego tematu, zarówno w Polsce, jak i w innych krajach Europy, odegrała Fundacja imienia Ronalda McDonalda.
W latach dziewięćdziesiątych w Wiedniu Fundacja imienia Ronalda McDonalda zakupiła mieszkanie vis-a-vis Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej, w którym to mieszkaniu mogli się zatrzymywać rodzice i ich chore dzieci, otrzymujące leczenie co kilka dni. Pozwoliło to z jednej strony zrealizować program leczenia, a z drugiej strony postulat, aby rodzina mogła być razem, a przede wszystkim prowadzić to leczenie w optymalnych warunkach i zwolnić miejsce w szpitalu w dniach, kiedy dziecko nie otrzymywało żadnych leków. W tamtych latach nieco dalej poszły fundacje dla dzieci onkologicznych w Niemczech. W domach albo mieszkaniach dla pacjentów mogło się zatrzymywać także rodzeństwo chorych dzieci, któremu zapewniano opiekę, zapewniano tym dzieciom naukę do czasu powrotu rodziców od chorego, hospitalizowanego dziecka. Ten typ realizacji hasła, aby rodzina mogła być razem, zapewniał z jednej strony komfort i bezpieczeństwo choremu dziecku, bo matka z nim była przez cały dzień do zaśnięcia, ale także pokazywał jego rodzeństwu, że jest ono tak samo ważne dla rodziców, jak hospitalizowany brat albo siostra, choć aktualnie to chore dziecko wymaga poświęcenia mu zdecydowanie więcej czasu. Ten model niemiecki wciąż nie jest niestety u nas akceptowany przez naszych rodziców i przez naszych opiekunów dzieci, uważających, że cały czas powinien być poświęcony wyłącznie choremu dziecku. Do jakich wielkich zmian prowadzić to może w niektórych rodzinach, obserwujemy również wśród naszych pacjentów. Jak zatem wygląda realizacja hasła, aby rodzina mogła być narzem, razem w naszych polskich warunkach? Jeśli oglądaliście Państwo reklamę, w której widzimy maratoński bieg chłopca po zdrowie, to musimy zwrócić uwagę na dwie rzeczy z tej reklamy. Ten maratoński bieg po zdrowie jest wspomagany przez całą rodzinę, dając choremu dziecku siły i wiarę, że to, co robi, ten jego heroiczny wysiłek i ten jego heroiczny bieg ma w ogóle sens i warto go kontynuować. To chyba jedna z takich reklam, która w ostatnim czasie wywarła na nas największe wrażenie i jedna z najbardziej prawdziwszych. Tak bowiem jak w życiu, tak i każdy, kto zetknął się z problemem nowotworu u osób najbliższych, musi to potwierdzić.
Mówiłem dużo o obecności rodziców albo opiekunów przy dziecku przez całą dobę. Wymaga to jednak zapewnienia przez szpital odpowiednich warunków lokalowych, co w przypadku mojego uniwersyteckiego szpitala w Warszawie jest standardem, ale niestety nie jest udziałem wszystkich szpitali w naszym kraju. Musimy pamiętać, że poza zapewnieniem odpowiednich warunków lokalowych, także wielomiesięczny pobyt w szpitalu nie pozostaje bez wpływu na psychikę dzieci, ale także ich opiekunów. Widać to było chyba najbardziej w ostatnim okresie podczas pandemii COVID, kiedy w trosce o to, żeby nasze dzieci, dzieci chore onkologiczne, miały jak najmniejszy kontakt z osobami z zewnątrz, oddziały te były zamknięte dla odwiedzających. Te dwa ostatnie, bardzo istotne, jak uważam, punkty dla psychiki rozwiązuje Fundacja imienia Ronalda McDonalda. Mam tu na myśli funkcjonujące w Polsce dwa domy dla rodziców. Jeden zlokalizowany w Krakowie, a drugi niedawno oddany Warszawie. Oraz ogromną pracę dużej rzeszy wolontariuszy, dzięki obecności których monotonny tryb życia szpitalnego zmienia się nie do poznania za sprawą zabaw z dziećmi, spotkań z ciekawymi ludźmi czy aktywnościami niecodziennymi dla hospitalizowanych dzieci, ale także, chcę podkreślić, ich rodziców. Czas urozmaicany dzieciom przez wolontariuszy jest jednocześnie czasem, w którym rodzice chorych dzieci mogą poświęcić sobie, choć nie zawsze z tego korzystają. Mogą poświęcić na spacer, na inne aktywności, niż przebywanie wyłącznie przy łóżku chorego. Te chwile są bezcenne nie tylko dla dzieci, które z niecierpliwością czekają na wolontariuszy, ale także dla rodziców właśnie z uwagi na chwilę normalnego życia, na to, że ten rodzic może wyjść na zewnątrz, może zobaczyć, jak piękne jest otoczenie szpitala, jak piękne rośliny rosną wokół i zobaczyć, że poza tym szpitalem także toczy się życie. Zapytacie Państwo, co to, o czym mówiłem, ma wspólnego z Fundacją McDonalda i z hasłem, aby rodzina mogła być razem. Jak wspomniałem, rozwiązanie obu problemów jest jednym z głównych kierunków działania Fundacji imienia Ronalda McDonalda. Zarówno poprzez dom dla pacjenta i rodzica, jak i nie do przecenienia rolę wolontariuszy.
Jeżeli spojrzymy wstecz, w lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, większość, dla większości z Państwa to jest historia, ale dla mnie to są czasy, w których pracowałem i cieszyliśmy się, że coraz więcej naszych pacjentów udaje się całkowicie wyleczyć z nowotworu. A więc jeśli cofniemy się do lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, to widzimy, jak bardzo zmienił się świat, jak zmieniło się podejście do chorych dzieci, mentalność ich rodziców, ale także oczekiwania rodziców, którym niejednokrotnie personelowi trudno jest sprostać, a którą to lukę wypełniają wolontariusze fundacji. Wszyscy jej członkowie, dla których hasło, aby rodzina mogła być razem, jest głównym motywem działania.